W KTM-ie mam gaźnik Kehil 40, w Yamasze jest Mikuni. Ten gaźnik według mnie jest troszeczkę gorszy od tego z Yamahy, ponieważ tutaj nie ma takiej osłonki na pływak. Czasami lubi się zawiesić i wtedy leci z tych odpływów paliwo. Miałem tak ze dwa razy. Chcę go wyczyścić, no i wyregulować i pokazać, jakie tam są ustawienia. Tu jest ssanie. Jak się tą dźwignię podniesie do góry, to jest ssanie, jak się opuści, to nie ma ssania. W KTM-ie mam zamontowany gaźnik Kehil 40. Pewnie potem pojawią się pytania, jakie mam dysze i tak dalej, więc od razu o tym powiem. Główną dyszę mam 188. To jest dosyć spora dysza. A tą od niskich obrotów mam 45. Do tego jest ustawiona mieszanka paliwowo-powietrzna w taki sposób, że na przepustnicy, ułożenie przepustnicy jest 5 obrotów w lewo od maksymalnego wkręcenia, a powietrze jest 3,1 czwarta obrotu od maksymalnego wkręcenia. Tutaj jest ta rozpiska. W tych gaźnikach, w przeciwieństwie do Yamahy, lubią się psuć pływaki, w tym sensie, że w Yamasze jest jeszcze dodatkowy plastik do pływaka, który utrzymuje go w razie czego, żeby on nie spadł w drugą stronę i się nie zacinał. W KTM-ie niestety tego nie ma i te pływaki po prostu lubią się czasami przycinać. Mi osobiście zaciął się dwa razy. Od razu z tych węży odpływowych cieknie paliwo i motor gaśnie.
Tu jest kwestia tego typu, że tu mamy taką blaszkę. Chwila, bardziej to pokażę jakoś lepiej. Tu mamy taką blaszkę, na której trzyma się zaworek. Ten zaworek wygląda w taki sposób. I on po prostu wisi i czasami potrafi spaść, jak za bardzo się właśnie przechyli. Zaraz to pokażę, jak to wygląda wszystko. Tutaj z tym zaworkiem ten pływak wchodzi. Zaworek musi wpaść w te swoje miejsce. A z tej strony trzeba wsadzić taką rureczkę, która będzie ten pływak utrzymywać. Teraz tak pokazuję tylko instruktażowo, bo zaraz go będę i tak rozbierał i czyścił. W momencie, kiedy ten zaworek zaczyna wypadać, to ten pływak totalnie opada na samo dno i wypycha paliwo do przelewów, które potem wydostają się na zewnątrz gaźnika. Dysza od wysokich obrotów idzie tutaj. Na początku można ją palcami wkręcić, to potem delikatnie kluczykiem. Ciężko mi nagrywać i robić jednocześnie. Dobra, starczy. Potem jest dysza niskich obrotów. Zawsze przed montażem sobie psikam jeszcze zmywaczem i czyszczę w wacikach dla pewności. Ta dysza tutaj wpada. I tutaj delikatnym śrubokręcikiem. W sensie nie lekko, dopóki nie stawia oporu. No i potem po prostu dokręcić. I potem można montować pływak. Tutaj pamiętajcie o tym, żeby ten zaworek się trzymał na tym pływaku. W ten sposób. Chwila, o. W taki sposób. I teraz pływak zwisa sobie tylko do tego momentu. Dalej trzyma go ten zaworek. Żeby wyregulować ten pływak, na przykład jeżeli chcecie go mieć wyżej albo niżej, bo często jest tak właśnie, że gaźnik daje albo za mało, albo za dużo paliwa. To w gaźnikach PWK, nieważne czy to jest 21 czy 40, tak jak tutaj, trzeba tą blaszkę po prostu odgiąć w jedną bądź w drugą stronę. To widać po prostu, jak chcecie na przykład wziąć pływak w dół, no to tą blaszkę wtedy wyciągacie do siebie, a jeżeli chcecie go wziąć do góry, tą blaszkę po prostu trzeba wepchnąć. Tylko też uważać na to trzeba, bo jak będziecie tak ruszać tą blaszką, to w końcu ona się urwie. Wtedy już tylko nowy pływak będzie trzeba kupić. Tak właśnie blokuje ten zaworek. On wiadomo, będzie miał jakieś luzy. I na koniec idzie osłona.
A i śrubki. I tutaj teraz idą śrubki, tylko trzeba pamiętać o tym, że tu idą te mocowania do wężyków. Często o tym zapominam i potem znowu będzie trzeba to rozbierać. I często to skręcam po prostu i potem zapominam o nich. I trzeba znowu rozbierać. Więc teraz sobie tylko przyłapę. Tak delikatnie. Dobra, już te wężyki mam złożone. Jak macie te przewody wszystkiego rodzaju i nie chcę wam wejść po prostu, bo jest na przykład stary, sparciały czy coś, to wystarczy podgrzać to lekko opalarką. I wtedy ten wężyk znowu staje się elastyczny i wchodzi bez problemu. Więc chyba każdy o tym wie, ale spotykam się z ludźmi, którzy jeszcze tego nie wiedzą. Następne będzie mechanizm ssania. To po prostu go się tutaj wkręca. Śrubka od regulacji powietrza. Nieważne jaki jest gaźnik, zawsze ona ma na sobie taką sprężynkę. Ona jest dosyć twarda, więc raczej od długopisu tutaj nie będzie działać. Powietrze wchodzi w to miejsce. Prawie w każdych gaźnikach ono się tutaj znajduje. I powrót do moich ustawień, czyli całą tą śrubkę wkręcamy na maksa. I potem 3/4 obrotu. Znaczy 3 1/4 obrotu. Regulacji. Teraz ostatnia z tych regulacji, czyli poziom przepustnicy. To wchodzi tutaj. I trzeba po prostu to wkręcić. I na koniec przepustnica. W PWK akurat jest takiej formy ta przepustnica, że nie da się inaczej wsadzić. W wszystkich tych gaźnikach, które mają okrągłą tą przepustnicę, jest po prostu taki rowek i wcięcie w przepustnicy i tą stroną trzeba wkładać do gaźnika. A tak poza tym to jest wszystko to samo, co w gaźnikach Dellorto i tak dalej. Do tego sprężynka z zabezpieczeniem iglicy. Wiadomo, że tutaj powinna być też linka, ale i tak to potem będę rozbierał. Dobra, cały gaźnik jest już złożony. A tak wracając do tych ustawień, to w 2018 roku, jak kupiłem tego KTM-a, miałem uwalone śruby od stelaża, więc nie mogłem się dostać do tego gaźnika. I jeździłem po prostu na jednej dyszy. Jedna dysza była całkowicie zatkana, że musiałem ją przekuwać igłą dosłownie. To była dysza od niskich obrotów.
I miałem tak ustawione powietrze, że mimo to, że nie miałem jednej dyszy, kolor na świecy był odpowiedni. Taka kawa z mlekiem. I w momencie, kiedy rozebrałem ten gaźnik i go wyczyściłem i złożyłem od nowa, okazało się, że po przejechaniu pół kilometra na odetkanej już dyszy na tamtych ustawieniach, które wtedy były dobrze, motor zaczął się gotować i się okazało, że wystarczyło odkręcić trochę powietrza. No generalnie ustawienie gaźnika no to jest kwestia indywidualna pod każdy silnik, więc raczej nie wzorujcie się tak dosłownie tym, co ja mam ustawione. No ja jeżdżę na membramce V-Force 3 i seryjnym wydechu. Jak już wsadziliśmy ten seryjny wydech do kolegi, który właśnie w poprzednim odcinku zniszczył swój wydech, to był wydech z depa tuningowy, to po włożeniu seryjnego wydechu ten gaźnik już totalnie podawał tak, jak podawał na tym wydechu z depa. I trzeba było go przestawiać na seryjny wydech. Więc takie pierdoły, a mają straszny wpływ. Myślę, że podobnie będą wyglądały też inne gaźniki. Miałem w Sendzie gaźnik PWK24 i był identycznej konstrukcji, więc to nie jest tylko skierowane do posiadaczy KTM-a. Ja tam miałem dysza 115 przy Malinie. No tu jest dysza 188, ale to jest bez porównania.